Ekscelencjo, Szanowni Państwo, drodzy księża. Tytuł wystąpienia wskazuje na miłość małżeńską oraz dialog małżeński w życiu świętych małżonków. Analiza tych dwóch wskaźników jakości małżeństwa z punktu widzenia psychologii i teologii, te dwie dyscypliny reprezentuje, jest jedynie próbą spojrzenia, jak te dwa czynniki były realizowane w życiu małżonków wyniesionych na ołtarze jako błogosławieni i święci. Jako pewien punkt wyjścia warto spojrzeć na ten medalion na szkle lub masie perłowej. On pochodzi z rzymskich katakumb. Przedstawia Chrystusa trzymającego korony laurowe nad głowami małżonków o imionach Lucyfer i Sirtka. Oryginał znajduje się w zbiorach Biblioteki Watykańskiej. Tłumaczenie epigrafu w języku łacińskim brzmi: Sirtico Lucyferze, żyj z twoimi szczęśliwie. Możliwa jest też wersja tłumaczenia Jezus, nosiciel światła, Sirtico, żyj z twoimi szczęśliwie. W publikacji Antonio Bosio, siedemnastowieczna publikacja, znajduje się więcej podobnych zdjęć medalionów z pierwszych wieków chrześcijaństwa. One pokazują jednoznacznie ważność sakramentu małżeństwa i Chrystusa, który małżonkom błogosławi. Małżeństwo jako droga do świętości. Pierwsza w historii Kościoła para małżeńska wyniesiona na ołtarze jako błogosławieni. Beatyfikacja w dwa tysiące pierwszym roku, dwa tysiące lat historii Kościoła, dwadzieścia wieków i pierwsza beatyfikacja małżonków tylko dlatego, że byli małżonkami. Wcześniej byli męczennicy, inne uwarunkowania, natomiast Alojzy i Maria Beltrame Quattrocchi. W wystąpieniu będę posługiwał się imieniem małżonka, jakie pojawia się w polskiej literaturze, czyli Alojzy. Ludwik i Zelia Martin. Tu również będę używał imienia w wersji, jaka powszechnie pojawia się w polskiej literaturze, czyli Ludwik. Pierwsza w historii Kościoła para małżeńska wyniesiona na ołtarze jako święci, kanonizacja. Kanonizacja w dwa tysiące piętnastym roku, a Kościół trwa już dwadzieścia wieków.
Problem badawczy. Zatrzymując się nad analizą miłości w kontekście psychologicznym, trafiamy na pewną przeszkodę. Otóż słownik psychologii Artura Rebera w opisie hasła miłość wskazuje, że, cytuję, psychologowie postąpiliby najmądrzej, gdyby zrzekli się odpowiedzialności za analizę tego terminu i pozostawili to zadanie poetom. Koniec cytatu. Psychologowie jednak zajmują się problematyką miłości, w tym i miłości małżeńskiej. Problem badawczy został wyrażony w pytaniach problemowych, czy istnieją wspólne psychologiczno-teologiczne wymiary, aspekty, kryteria miłości małżeńskiej, która realizowana była w życiu Alojzego i Marii oraz Ludwika i Zelii. Z tego pytania wynika niejako automatycznie, co różni miłość małżeńską, gdy spojrzymy na nią z punktu widzenia psychologii i teologii i co charakteryzuje dialog w życiu tych małżonków. Metodą badawczą jest analiza wypowiedzi małżonków zawartych w ich listach lub pamiętnikach, analiza biografii, świadectw i dokumentów dotyczących ich życia. Listy małżeńskie i rodzinne to realna rozmowa członków rodziny czyniona jest na użytek własny, domowy. Szczególnie duża jest siła przekazu płynąca z tekstów źródłowych o charakterze autobiograficznym. Miłość małżeńska, perspektywa psychologiczna. Jedna z koncepcji, którą posługują się psychologowie, to uznanie miłości małżeńskiej jako postawy. Definicja postawy wskazuje na trzy aspekty, trzy elementy, trzy komponenty. Poznawczy, czyli wiedza o kimś lub o czymś. Emocjonalny, nastawienie uczuciowe do kogoś lub do czegoś. Oraz behawioralny, czyli działaniowy, dyspozycja do określonego działania wobec drugiej osoby albo wobec jakiegoś przedmiotu. To zawsze jest definicja postawy, jakiejkolwiek, wobec czegokolwiek. Katalog tych poszczególnych określeń zawarty w tabeli może być z pewnością większy. Tyle mi się zmieściło w tabeli, więc tyle ująłem. Pozwolę sobie je szybko wyliczyć, jako że no, pewnie gdyby odbiorcy byli tylko polskojęzyczni, to pewnie tu każdy mógłby przeczytać, ale może będzie to łatwiej dla osób w kontekście tłumaczenia. Otóż składnik poznawczy. Umieściłem tutaj spostrzeganie, wrażenia, wyobrażenia, uwaga, myślenie, pamięć, jakaś intymność psychiczna, czyli wiedza o słabościach partnera, analiza, wiedza, refleksja, znajomość siebie, nawzajem zainteresowania. To prowadzi do tego, co na dole tabeli, współrozumienie.
Składnik emocjonalny, czyli emocje, ekspresja, uczucia, pragnienia, namiętności, przywiązanie, akceptacja, afekty, nastroje, współczucie, szacunek, fascynacja, pochwały, komplementy. To wszystko prowadzi do tego, co na dole tabeli, współodczuwanie. I składnik behawioralny, czyli zachowania. Zaangażowanie, odpowiedzialność, pomoc, aktywność, czas sobie poświęcony, praca na rzecz partnera, wsparcie, przebaczenie, altruizm, uprzejmość, grzeczność, komunikacja, empatia. To prowadzi do tego, co na dole tabeli, współdziałanie. Miłość małżeńska w aspekcie psychologicznym. Kolory, które były wcześniej w tabeli, one tutaj pojawiają się w tych poszczególnych zdaniach. One były tam ważne. Myślę, że to skojarzenie tymi kolorami ułatwi teraz znalezienie tych poszczególnych aspektów, elementów postawy. Tu chciałbym zilustrować kilkoma przykładami miłość małżeńską, rozumianą jako postawa. Trzema kolorami zaznaczyłem fragmenty zdań nawiązujące do konkretnego aspektu miłości w życiu małżonków. Oczywiście to są tylko przykłady. Gdy czyta się korespondencję małżeńską, to takich zdań jest dużo, dużo więcej. Czuję, że Twoja miłość będzie mnie zachęcała do dobroci i zmuszała do sumiennej pracy. Aspekty emocjonalny i behawioralny ujawniają się w tej konkretnej, krótkiej wypowiedzi. W tej miłości znajdę najbardziej szlachetny impuls i najcenniejsze potwierdzenie moich wysiłków. Aspekt poznawczy i behawioralny. Zrozum, że nie musisz czekać na niebo, żeby się ze mną zjednoczyć. Aspekt poznawczy. Ty wiesz, czym jest moje pragnienie widzenia Cię. Aspekt emocjonalny. Córka o relacji rodziców. Czułość, serdeczność, czyli aspekt emocjonalny. Bezgraniczne oddanie, duch poświęcenia i wyrzeczenia, aspekt behawioralny, w jakim wzrastaliśmy od wczesnej młodości. Córka Alojzego i Marii pisze tak. Miłość tatusia do naszej mamy była tak głęboka, zachowanie, aspekt behawioralny, że przewyższała odmienną mentalność czy temperament, aspekt poznawczy. Mój kochany, możesz być pewny, że moja miłość do ciebie i czułość, aspekt emocjonalny, są teraz nieporównywanie większe niż dawniej. Takich zdań w korespondencji małżonków jest bardzo dużo. One świadczą o wzajemnym rozumieniu, współodczuwaniu uczuć i emocji oraz o wspólnym działaniu.
Miłość małżeńska w aspekcie psychologicznym Ludwik i Zelia Martin. Podobnie wyglądają relacje Ludwika i Zelii. Uwagę zwraca wyrażanie tęsknoty, na przykład z powodu rozłąki z mężem. Jeśli chodzi o mnie, czuję się nieswojo i nie na swoim miejscu. To wpływa na mój stan psychiczny. Jestem od tego prawie chora. Przez cały czas jestem myślą z tobie. Nie będę już tu wskazywał poszczególnych aspektów, procedura jest ta sama. Można w poszczególnych zdaniach odnaleźć fragmenty, które wskazują na pewien aspekt postawy. Pomiędzy rodzicami panowało doskonałe porozumienie i jedność serc oraz myśli. No tutaj ujawnia się każdy z aspektów postawy. Pięć lat po ślubie Zelia kieruje słowa do swojego brata. Jestem z nim, z mężem dalej szczęśliwa. On jest tego przyczyną, że życie moje jest bardzo miłe. Mój mąż to święty człowiek. Jedenaście lat po ślubie Zelia zwraca się do męża słowami: Mój kochany Ludwiku, ściskam cię z całego serca. Jestem dziś tak szczęśliwa, że cię wkrótce zobaczę, iż nie mogę pracować. Twoja żona, która cię kocha bardziej niż własne życie. W tym krótkim stwierdzeniu wyrażona jest wielka czułość i głęboka miłość małżeńska. Małżonkowie czują się bardzo dobrze w swoim towarzystwie. piętnaście lat po ślubie. Chciałabym czym prędzej być przy tobie, mój kochany Ludwiku. Kocham cię z całego serca i czuję, że podwaja się jeszcze moje uczucie przez to pozbawienie się twojej nieobecności. Byłoby dla mnie niemożliwością żyć z dala od ciebie. Tak jak w każdym małżeństwie zdarzały się sytuacje konfliktowe. Opinia córki państwa Martin to przykład współdziałania małżonków. Małżonkom zdarzały, zdarzało się kłócić, jednak nie psuło to ich relacji. Ludwik pisał do żony, ujawniając swoje uczucia oraz miłość. Wyjątkowo ciekawe są też zakończenia listów, których jest dość dużo. Całuję was z całego, z całego serca w oczekiwaniu na szczęście bycia razem z wami. Ten aspekt behawioralny. Twój mąż i prawdziwy przyjaciel, kochający cię aż na wieki. Aspekt emocjonalny. Pięć miesięcy przed śmiercią Zelia pisze do córki. Ty, która tak bardzo kochasz tatusia, pewnie pomyślisz, że sprawiłam mu boleść i to w dniu mojego ślubu. Ależ nie. On mnie rozumiał i pocieszał, jak tylko umiał, bo i on miał podobne do moich upodobania. Owszem, wierzę, że nasza wzajemna miłość tam właśnie pogłębiała się. Nasze uczucia były zawsze nastrojone na jeden ton. On zawsze był moim pocieszycielem i podporą. Czyli postawa współrozumienia, współodczuwania oraz współdziałania.
Osiem lat po śmierci żony Ludwik zwraca się listownie do córki. Myśl o waszej mamie nie opuszcza mnie ani na moment. Miłość małżeńska w aspekcie teologicznym. Dokumenty Kościoła nawiązują do Pisma Świętego, do tradycji. Encyklika Humanae Vitae wskazuje na źródło miłości małżeńskiej. Miłość małżeńska początek swój czerpie z Boga, który jest miłością i Ojcem. Adhortacja Familiaris Consortio wskazuje, miłość jest zatem podstawowym i wrodzonym powołaniem każdej istoty ludzkiej. Jan Paweł drugi w Familiaris Consortio kilkukrotnie używa określeń communio amoris lub amoris communitas w relacji do małżeństwa i rodziny. Oba sformułowania, choć posiadają te same zakresy znaczeniowe i nie wykazują zasadniczych różnic semantycznych, są jednak używane w różnych kontekstach. Amoris communitas to tyle co społeczność miłości, wspólnota miłości, wskazuje bardziej na charakter społeczny, odnoszony jest do rodziny, czyli kierunek ad extra, na zewnątrz. Communio amoris wskazuje raczej na kierunek dośrodkowy, ad intra. Język Jana Pawła drugiego jest wyjątkowo precyzyjny, gdy chodzi o określenie miłości małżeńskiej. Ten precyzyjny język dotyczący małżeństwa, miłości małżeńskiej kontynuował Benedykt szesnasty. Duch Święty, udzielony podczas uroczystości sakramentalnej, użycza małżonkom chrześcijańskim daru nowej komunii. Wskazanie na Ducha Świętego jest tu kluczowe. Otóż miłość w Bogu to nie emocje, uczucia, współodczuwanie, współrozumienie, współdziałanie, nawet najwspanialsze czyny. Duch Święty użycza komunii miłości. Miłość jest fundamentem komunii osób. Seksualność w relacjach małżeńskich jest ukazywana jako relacja wzajemnego obdarowywania, ubogacania siebie oraz zjednoczenia. Wczoraj te zagadnienia pojawiały się bardzo wyraźnie. Mężczyzna i kobieta tworzą ze sobą wspólnotę całego życia, skierowaną ze swej natury do, dla dobra małżonków, do zrodzenia, wychowania potomstwa. I w takim kontekście miłość małżeńska jawi się jako na pomoc w realizacji powyżej wskazanych celów małżeńskich. Teologiczne kryteria miłości małżeńskiej kontynuuje ogłoszenie encykliki Humanae Vitae. To był czas wręcz frontalnego ataku na etykę seksualną, którą proponował Paweł szósty w tym dokumencie. Atak był z zewnątrz, ale również z wielką mocą z wnętrza Kościoła.
Owce kąsające pasterza. Charakterystyczne cechy miłości małżeńskiej według Pawła szóstego Humanae Vitae: miłość na wskroś ludzka, a więc zarazem zmysłowa i duchowa, miłość pełna, miłość małżeńska jest wierna i wyłączna aż do końca. Te same przymioty miłości małżeńskiej wskazuje adhortacja Familiaris Consortio, wyróżnione cztery zasadnicze cechy miłości, w pełni osobowy charakter miłości, cechy miłości małżeńskiej, czyli ludzka, pełna, wierna i wyłączna, stanowią pewien fundament umożliwiający tworzenie communio personarum i realizację czwartej cechy, czyli miłości płodnej. Miłość małżeńska Alojzy Maria Quattrocchi. Analiza wypowiedzi małżonków pozwala z dużą pewnością wskazać na wyróżnione teologiczne kryteria miłości małżeńskiej. Istnieją one bardzo wyraźnie w badanych związkach. Jan Paweł drugi w kazaniu beatyfikacyjnym mówi: małżonkowie ci w świetle Ewangelii i z wielkim ludzkim zaangażowaniem przeżywali swoją miłość małżeńską i służbę życiu. Alojzy i Maria, rodzice czworga dzieci, miłość płodna. Gdy z miłością połączymy nasze życie, uczyni wszystko, aby wzrosła Twoja wiara. Musisz mieć udział w mocnej wierze, jaką obdarza mnie Bóg. Nasza wiara musi być ściśle złączona z naszą miłością. Alojzy pisze: gdybym Cię pocałował w usta, to chyba wypiłbym całą Twoją duszę. Maria odpisuje: dusza moja nie może żyć bez Ciebie. Miłość małżeńska Alojzego i Marii była miłością na wskroś ludzką, uczuciową, czułą, a jednocześnie wierną, wyłączną, płodną. Połączona z wielką tęsknotą za sobą, zdolną do ofiary, poświęcenia, uczynienia drugiej osoby szczęśliwą własnym kosztem. Posiadała wszystkie cechy miłości małżeńskiej opisane przez Pawła szóstego w Humanae Vitae. Prośba Zelii, Ludwik i Zelia Martin, prośba Zelii o gotowość kochania Boga poprzez życie małżeńskie. Skoro nie jestem godna zostać Twoją oblubienicą, Zelia chciała zostać siostrą zakonu, to obiorę stan małżeński, aby wypełnić, Boże, Twoją świętą wolę. Proszę Cię jednak, abyś mi dał dużo dzieci i spraw, żeby one wszystkie poświęciły się Tobie. Rodzice dziewięciorga dzieci i czworo zmarło we wczesnym dzieciństwie. Pragnęłam zawsze mieć chłopca, ale jeśli Bogu się nie spodobało, zgadzam się z Jego wolą. Miłość na wskroś ludzka, zmysłowa i zarazem duchowa, realizowana była od momentu sakramentalnego ślubowania. Córka państwa Martin pisze o rodzicach. Po śmierci pięcioletniej Helenki rozpacz zarówno mamy, jak i taty była straszna. To ich postawa miłości małżeńskiej. Wspólnie ofiarowali ją Panu. Mama za każdym razem sama ubierała i wkładała do trumny swoje dzieci.
Nie przestawali dziękować Bogu za miłość, która ich łączyła, za silną wiarę, która nimi kierowała, za dzieci, które im powierzył. Tato mówił nam często o naszej świętej mamie, jak zwykł ją nazywać. Natomiast mama pisała do swojego brata: Ludwik to święty człowiek. Piękne słowa i piękna życiowa postawa. Ona była realizowana w życiu małżonków z pełną świadomością. Miłość małżeńska ujawnia się szczególnie wyraźnie w czasie choroby nowotworowej Zeli. Zelia zwraca się do męża: dzisiaj jest pierwszy piątek miesiąca, zrób mi tę ostatnią łaskę na ziemi i zaprowadź mnie do kościoła Notre Dame, abym mogła przyjąć komunię świętą. Miłość wierna, duchowa. dwudziestego szóstego sierpnia sam Ludwik przyprowadził księdza z kościoła Notre Dame z Panem Jezusem. W obecności męża i wszystkich córek przyjęła Zelia wiatyk i sakrament chorych. Święta Teresa od Dzieciątka Jezus napisała o swoich rodzicach znamienne słowa: Dobry Bóg podarował mi ojca i matkę godnych raczej nieba niż ziemi. Święta Teresa od Dzieciątka Jezus, córka, no, z pełną świadomością pisze te słowa. Taka postawa małżeńska była możliwa tylko dzięki realizowaniu wzajemnej miłości. Nie tylko w aspekcie psychologicznym, ale przede wszystkim teologicznym, dużo, dużo e, głębsza. Przechodzimy do dialogu małżeńskiego bardzo krótko i yy, znowu koncepcja pewna. Koncepcja Mieczysława Plopy, ale w psychologii do tej koncepcji nawiązywali inni badacze. Józef Szopiński jest yy, tutaj bardzo mocno, tak jak i o postawach mówił, taki tutaj gdzieś pojawia się kwestia dialogu, komunikacji interpersonalnej. Wsparcie, zaangażowanie i deprecjacja. Trzy elementy, które Mieczysław Plopa wyróżnia w dialogu małżeńskim. Dwa pierwsze są oczywiście bardzo pozytywne. Okazywanie szacunku partnerowi, docenianie jego wysiłków, zainteresowanie problemami, potrzebami, aktywne uczestnictwo. Trzeba tutaj dopowiedzieć, że komunikacja interpersonalna jest najmocniejszym predyktorem jakości małżeństwa, czyli relacja, dialog, komunikacja interpersonalna w okresie przedmałżeńskim, jak mówią psychologowie, albo w narzeczeństwie, jak mówią teologowie, jest najmocniejszym wskaźnikiem przyszłego związku małżeńskiego. Jakość komunikacji.
I ten element przekłada się na jakość i stabilność małżeństwa. Przy czym trzeba tutaj dodać, że jakość związku może być bardzo wysoka, oczywiście wtedy gwarancja stabilności do końca życia, ale w przypadku niskiej jakości życia małżeńskiego, między innymi tutaj dialog za to będzie odpowiadał, no możliwa jest też mocna stabilność, czyli żyją, mówimy jak przysłowiowo, jak pies z kotem, ale do śmierci wytrwali, czyli stabilność yy, mocna, jakość niska. Spójrzmy na dialog małżeński Alojzy Maria Quattrocchi, ich wypowiedzi. Mimo silnej więzi opartej na uczuciu i zrozumieniu, widać też, co oczywiste, różnice zdań i poglądów. Jednak my, dzieci, nigdy nie mieliśmy okazji, aby to zauważyć. Ewentualne problemy rozwiązywali między sobą poprzez dialog. Czułość, serdeczność, bezgraniczne oddanie, duch poświęcenia i wyrzeczenia, w jakim wzrastaliśmy od wczesnej młodości. Wszystko to znajdowało potwierdzenie w ich życiu i to w najszlachetniejszej formie. No to wymagało wzajemnego dialogu. Możliwe, że zdarzały się konflikty, ale my, dzieci, nigdy ich nie zauważyliśmy. Od początku wychowywali je dzieci oboje w wielkiej harmonii, we wzajemnym zrozumieniu, wspólnie podejmowali najważniejsze decyzje i dzielili się obowiązkami. To świadectwo życia małżeńskiego no, z całą pewnością wymagało wyjątkowego dialogu. Od narodzin pierwszego z dzieci oddawaliśmy się im, zapominając o sobie na, rzecz, na ich rzecz. Studiowaliśmy książki poświęcone pedagogice wieku dziecięcego i staraliśmy się być lepsi, poprawiając się z naszych wad i kształtując nasz charakter z powodu miłości do dzieci. Rozmawiali ze sobą całkowicie szczerze. Często to Ludwik i Zelia Martin, często odgadywali swoje intencje. Mówili sobie również o tysiącach spraw codziennych. Opowiadali o przygodach dzieci. Ich ulubionym tematem były kwestie związane z wiarą. Lubili czytać żywoty świętych i rozmawiać o nich. Dzielili się ze sobą wrażeniami i wzajemnie się umacniali. Małżonkom tu również zdarzało się kłócić, jednak nie psuło to ich relacji. Byli zgodni co do głównych wytycznych wychowania, jednak mieli odmienne zdania przy podejmowaniu drobnych decyzji. Zelia pisze do brata: nie musiał mi o tym mówić, sama doskonale sobie zdaję z tego sprawę. Dialog bez słów. Ludwik nie wykorzystywał swojej pozycji głowy rodziny. Był otwarty na dialog i nawet jeśli nie przyjmował poglądów żony, to często pozwalał jej działać według jej życzenia. Zgodność komunikacyjną rodziców potwierdza córka państwa Martin. Tatuś natychmiast przychylił się do jej prośby. Rozmowa. Wiara mamy i taty była bardzo głęboka. Ich wspólne rozmowy o wieczności wyrobiły w nas już w bardzo młodym wieku głębokie przekonanie o całkowitej marności rzeczy tego świata.
I końcowa refleksja. Miłość małżeńska jest fundamentalną wartością dla obu dyscyplin. W obu dyscyplinach odgrywa istotną rolę w podnoszeniu jakości związku. W obu dyscyplinach ma jednak różne źródła pochodzenia. Teologia mówi wprost o Bogu jako źródle miłości, a pobożność wzmacnia tę miłość. Psychologia takiego źródła nie wskazuje. Miłość jest e, jako fundamentalne powołanie człowieka wzbudzane jest przez Boga. Teologia miłość jest zatem podstawowym i wrodzonym powołaniem każdej istoty ludzkiej. Przywołuję to zdanie. W psychologii ta postawa to podstawa wspólnoty małżeńskiej, czyli wspólnota więzi. W teologii to realizacja komunii miłości, communio amoris. W psychologii akceptacja i tolerancja, tak dziś modne, popularne, prowadzą do miłości. Może. W teologii to z miłości wynikają te dwie wartości, ze zachowania i mają jednak swoje granice. W psychologii jest istotnym kryterium dojrzałej osobowości. Mówimy o miłości małżeńskiej. W teologii to kryterium jest nieistotne. W teologii miłość małżeńska wpisuje się w logikę jeśli chcesz, jeśli kto chce iść za mną. W teologii współżycie płciowe zarezerwowane jest jedynie dla małżonków. Psychologia nie akcentuje takiego powiązania. W teologii to zwyczajna droga do świętości. Małżeństwo oparte na Bogu to dążenie do świętości. I końcowa refleksja dotycząca dialogu małżeńskiego. W wypowiedziach świętych małżonków ujawnia się wzajemne wsparcie oraz zaangażowanie, tu nawiązanie do koncepcji Plopy. Dojrzała komunikacja interpersonalna w życiu Alojzego i Marii Quattrocchi oraz Ludwika i Zelii Martin pozwalała uznać ją jako autentyczny dialog małżeński. No, komunikacja jest tutaj czymś innym niż dialog małżeński. Wyjątkowo istotnym aspektem dialogu świętych małżonków były sprawy wiary i dialogu z Bogiem. Dialog z człowiekiem oraz Bogiem, czyli wspólna modlitwa, pozwalały realizować świętość w sposób konsekwentny i świadomy. I na koniec jeszcze fragment, wypowiedź z listu siostry Łucji, która doświadczyła objawień Matki Bożej w Fatimie. Pisała do księdza kardynała Karla Caffarry, metropolity Bolonii, którego Jan Paweł drugi powołał do zorganizowania Papieskiego Instytutu Studiów nad Rodziną oraz do Rady do Spraw Rodziny. List był pisany ponad czterdzieści lat temu. Ostateczna bitwa pomiędzy Bogiem i szatanem zostanie stoczona o małżeństwo i rodzinę. Nie lękaj się jednak, gdyż każdy, kto działa na rzecz świętości małżeństwa i rodziny, spotka się z przeciwnościami i będzie go się zwalczać. Właśnie dlatego, że jest to kwestia decydująca. Warto mieć świadomość tych słów. Communio amoris, communio personarum.
Communio Sanctorum. To jest droga, która nas powinna interesować i powinniśmy ją promować. To jest też skuteczna droga przeciw wszelkim zagrożeniom życia małżeńskiego. Wczorajsza sesja Sacrum Profanum, Profanum, tam wskazywane były te zagrożenia, ale tutaj myślę, że też odpowiedź no, od strony teologii, choć oczywiście i psychologia chce coś tutaj, jakąś małą cegiełkę dołączyć, dorzucić. Wykorzystana literatura, te cytaty pochodziły z tych publikacji. Dziękuję Państwu za uwagę.